Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie, a w zasadzie w ostatnim filmie w tym roku. Jak to mówią, święta, święta i po świętach obiecałem Wam film, że zobaczymy się jeszcze po świętach, że zobaczymy się jeszcze w tym starym roku, który jeszcze w dniu publikacji tego filmu jest z nami. No i słowa dotrzymuję. Co prawda ten film, który chciałem dzisiaj opublikować, postanowiłem go przenieść na nowy rok. Myślę, że to będzie też dobry czas, żeby taki film się ukazał, a dzisiaj troszeczkę podsumowań, troszeczkę zapowiedzi oraz trochę podziękowań, bo myślę, że to też ważne, żeby takie rzeczy się ukazały na koniec roku. Zacznijmy od małych podsumowań. W tym roku, w 2023 roku, opublikowałem dla Was 54 filmy. Jest to sporo, zwłaszcza że każdy film miał średnio 15-20 minut, zaokrąglając to do 18, no to wychodzi koło 16, ponad 16 godzin materiału, więc jest to sporo. Myślę, że wielu z Was z tego materiału może wiele wyciągnąć dla siebie informacji, które się przydadzą w przyszłości. Ale żeby mogło powstać te 16 godzin materiału, który musiałem nakręcić, żeby go ułożyć, żeby powycinać te rzeczy, które są niepotrzebne, dubli, które niejednokrotnie muszę zrobić, no to by się okazało, że koło 200 godzin tego materiału nagrałem, więc jest to naprawdę, naprawdę sporo i myślę, że tutaj w tym miejscu mogę Wam już pierwsze podziękowania zrobić za to, że doceniacie, że jesteście. Dziękuję tym, którzy subskrybują mój kanał, są ze mną od początku oraz tym, którzy niedawno dołączyli, a jeżeli są osoby, które tylko oglądają, to kliknijcie w ten przycisk, to Was nic nie kosztuje, a mnie pomoże i zmotywuje do kręcenia kolejnych, myślę, ciekawych filmów dla Was. Komentujecie, lajkujecie, bardzo Wam za to dziękuję. Mam nadzieję, że w przyszłym roku, w 2024, dojdą kolejni wierni widzowie, którzy również będą z tych filmów korzystać. I jak to mówią, uczymy się całe życie, więc mam nadzieję, że wielu z Was wyciąga z tych filmów to, co jest dla nich najistotniejsze i przyda się, jak nie teraz, to w przyszłości. Robiłem wiele testów, robiłem wiele ciekawych projektów, które ja osobiście lubię takie filmy. Mam nadzieję, że również Wam się podobają, ale chcę dla każdego coś dopasować, także są i testy maszyn, są właśnie te realizacje, są jakieś ABC, które mam nadzieję, że również jakieś się pojawią w przyszłym roku, bo pewne pomysły, pewne plany mam. Z tego miejsca też chciałem Was zaprosić na mojego Instagrama. Tam też się sporo dzieje, więc warto tam zaglądać, warto polubić mój profil, być na bieżąco. I chciałem Wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć. W sumie to się pokazało na Instagramie. Ten, kto mnie tam obserwuje, to wie. Pamiętacie, nagrywałem filmy o sklejce i tam można zobaczyć, jak wygląda ten finał tej zabawy ze sklejką. Chyba ostatni film, jaki się ukazał ze sklejki, to było, gdy malowałem taką dużą skrzynię na taki kolor miętowy. Więc zadawaliście pytania, co to będzie. Na Instagramie możecie sobie spokojnie zobaczyć, jak to wyszło finalnie. A teraz zapowiedzi, co w przyszłym roku? No wiadomo, będą dalej jakieś, myślę, ciekawe realizacje, będą również testy. No i tutaj pierwszy test, który, czy bardziej prezentacja, jeśli mogę tak to nazwać, narzędzia bądź maszyny, pokaże się już w styczniu. A o czym mowa? Mowa właśnie o mojej pilarko frezarce Hammer. Jest już ze mną rok i myślę, że to dobry moment, żeby coś o niej więcej Wam powiedzieć, tym bardziej, że pytania zadajecie czy w komentarzach, czy w mailach, wiadomościach prywatnych, więc planuję nagrać taki film, w którym Wam opowiem trochę więcej o tej maszynie. Podzielę to na pewno na dwie części, ale to już dowiecie się tego, jak będzie ten film publikowany. Myślę, że w styczniu się taki film właśnie o tej pilarce pojawi. Pojawią się również testy elektronarzędzi, których jeszcze nie miałem okazji Wam pokazywać, także mam nadzieję, że również i z tych rzeczy wyciągniecie ciekawe informacje dla siebie. I nie chcąc zabierać Wam zbyt dużo czasu, ponieważ jest niedziela, jest sylwester, wielu z Was szykuje się pewnie na zabawę sylwestrową do znajomych, może gdzieś wyjeżdżacie, więc życzę Wam, żeby ta zabawa była udana, szampańska, bawcie się dobrze. No a w 2024 roku życzę wszystkim spełnienia marzeń, sukcesów zawodowych, pieniędzy oraz tego, czego sobie tam zamarzyliście. Widzimy się już niebawem, widzimy się w styczniu. Także ja Wam jeszcze raz wszystkiego dobrego życzę. Do zobaczenia. Cześć!